Z tej strony Emiel Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. Październik 2024 roku.
Odczyt. Stan przed.
Mieszkanie po powodzi i praca polegająca na przebudowie pionu wodnego. Jest to pion do zimnej wody, wykonany z rury PP przekrój FI 32. Nie jest to rura Stabiglasa, wersja budżetowa, rura do zimnej wody. I tutaj przesunięcie tego pionu wodnego, bardziej przesunięcie licznika wyżej niż był obecnie i bliżej samej rury pionu wodnego, dlatego że była tutaj planowana wymiana miski ustępowej WC typu kompakt na stelaż do zabudowy, tak zwany geberit. Mieszkańcy, na którym znajdował się pion wodny, zostali poinformowani odpowiednio wcześniej, że woda z tego pionu zostanie spuszczona i przez godzinę nie będzie można korzystać z zimnej wody użytkowej. Panie klientki znalazły mnie z ogłoszenia oraz przez znajomego znajomego znajomego. Później również prosiły mnie o inne prace, typu na przykład wycinanie wystających kołków rozporowych, likwidację wszelkich elementów metalowych zagrażających zranieniu oraz wykonaniu instalacji elektrycznej w mieszkaniu, czy wykonaniu instalacji wodnej, ciepłej i zimnej wody użytkowej. Była to pomoc w formie wolontariatu. Prace prowadzone na przełomie października, listopada, grudnia oraz częściowo w styczniu 2025 roku.